Dobre. Nowa wirtualna przestrzeń ma wiele zalet. Co prawda jest to pustostan, ale to się zmieni. Hola, amigo, temu człowiekowi chyba zabrakło żurawia w życiu. Na całe szczęście specjalnie dla ciebie mamy limitowaną ofertę. Już teraz, za jedyne dziewięćdziesiąt dziewięć złotych otrzymujesz tę solidną sztukę na wyłączność. Za sekundę. Niesamowite, jak sama już czołówka serialu jest w stanie przykuć uwagę widza. Są to najzwyczajniejsze w świecie ujęcia okoliczności przyrody oraz tartaku tytułowego miasteczka, hipnotyzujące dzięki jednemu z najbardziej rozpoznawalnych motywów muzycznych w historii telewizji. Co ciekawe, odcinek pilotowy również zaczyna tym fragmentem, co pozostawia nas z poczuciem niepewności, czego właściwie mamy oczekiwać. Pewnie Rudodrozd jest głównym bohaterem i utknie w tartaku. But wait, to dopiero początek. Niespodzianka. Głównym bohaterem serialu są wszyscy, no może oprócz Rudodrozda. Każda z postaci ma swój moment na przedstawienie swoich przekonań, charakteru oraz uczuć wobec śmierci Laury Palmer, głównego trzonu fabuły. Elementem wyróżniającym Twin Peaks jest zaskakująca mieszanka kryminału, sitcomu i abstrakcji. Jej uosobieniem jest nikt inny jak agent Dale Cooper, wysłannik F B I w sprawie Laury Palmer. Technicznie rzecz ujmując, przyjeżdża z innego powodu, który jednak jest powiązany ze sprawą. Od samego początku sprawia wrażenie człowieka odstającego od naszej rzeczywistości. Perfekcyjnie poukładany, skrupulatny i charyzmatyczny. W niektórych kręgach jest to podejrzane, ale jego nieskazitelność to bardzo istotna cecha, ponieważ pozwala nam spojrzeć na miasteczko z zupełnie innej perspektywy.
Musimy pomówić o najważniejszym elemencie historii. Nie należy jej klasyfikować jako przyziemnej. Stara się cały czas bawić uczuciami widza i aktorów, rzucając nas w coraz bardziej oderwane od rzeczywistości scenariusze. Już sama konstrukcja pierwszych dwóch sezonów świadczy o nieszablonowym formacie. Przyjrzyjmy się bliżej. Każdy sezon zaczyna się znacznie dłuższym odcinkiem wyreżyserowanym przez jednego z dwóch głównych twórców serialu, Davida Lyncha. Okej, no <laughs> to akurat wspólna cecha, ale wysłuchajcie mnie dalej. Sezon pierwszy ma marne osiem odcinków w stosunku do prawie trzy razy większego sezonu drugiego. Widać tu gigantyczną różnicę w rozmachu. Tyczy się to też zmian w tonie, liczbie postaci i coraz większym nacisku kładzionym na nadnaturalne wątki, które stopniowo stają się coraz istotniejszą częścią całości. Okej, okay, ale na czym polega w sumie ta szeroko pojęta nadnaturalność ujęta w tym serialu? Wystarczy wrócić do wątku śmierci Laury Palmer, ponieważ jest to klucz do zrozumienia, co się właściwie wydarzyło i jakie były intencje mordercy. Jest jeden poważny problem. Ten film ma was zachęcić do zgłębienia tematu, dlatego nie mogę powiedzieć, kto jest zabójcą. Mogę tylko przekazać, że jest to zamieszany pośrednik. Myślę, że raczej nie wykluczyłem <laughs> zbyt wielu opcji w ten sposób, także no problem. Mogę za to pokazać, w jaki sposób Dale Cooper wybiera mieszkańców miasteczka, których warto przepytać.
Nervous about meeting Jay tonight. Today, we're going to concentrate on the J's. Harry, when I give the word, would you please read aloud each of the names I've written on the blackboard? Okie doke. Deputy Hawk, stand over here and hold this bucket of rocks up near me where I can get to them. Would you please put on the kitchen mittens? Deputy Andy, move down, stand by the bottle. Lucy, take this piece of chalk. Not too near, Andy.
Getting excited.
And if I should strike the bottle after Sheriff Truman says a particular name, make a check to the right of that name. Oh, Sheriff, I almost forgot. When you say the name, also briefly state that person's relationship to Laura Palmer. Ready?
Ready.
James Hurley, secret boyfriend.
James Hurley.
Wypadałoby też wspomnieć o białej i czarnej chacie. Są to dwa równolegle istniejące miejsca, które najprościej jest mi zinterpretować jako serialowy odpowiednik nieba i piekła.
Nie poznajemy ich przez dość długi czas, ponieważ szybko odmieniają nasze pierwotne wrażenia, które odnosimy oglądając snutą przez narratorów intrygę. Odkrycie pozostałej części tajemnic skrywanych przez chaty pozostawiam wam. To sama przyjemność i gratka dla ludzi, którzy nie mają co robić z życiem i chcą solidną dawkę symboliki oraz interpretacji dowolnej. Dlaczego właściwie nie poruszam tematu trzeciego sezonu? Santa Święta Mozzarella, te filmy dzieli dwadzieścia pięć lat różnicy, jest to twór zasługujący na zupełnie osobny odcinek. Przy okazji uważajcie, pewien fajny serwis streamingowy posiada tylko ten sezon i oznacza go jako pierwszy. To, moi drodzy, jest naruszenie swobód obywatelskich. Nie chcę kończyć tego filmu w ten sam sposób co Lynch. Myślę, że czeka nas jeszcze wystarczająco dużo zmartwień. Dlatego też decyduję się na zwieńczenie przy pomocy mojej ulubionej sceny. Jeśli dotarliście aż tutaj, to dość imponujące, by the way, dzięki, to mam nadzieję, że wiecie już mniej więcej, czym jest miasteczko Twin Peaks. No i że zachęciłem jednak kogoś e, początkującego do zapoznania się z tym fascynującym kawałkiem historii. Trzymajcie się.
Buffy, may I share something with you?
Okay.
A vision I had in my sleep last night, as distinguished from a dream, which is mere sorting and cataloging of the day's events by the subconscious. This was a vision, fresh and clear as a mountain stream. Returning to the house's grand foyer, there came a knock at the door. My son was standing there. He was happy and carefree, clearly living a life of deep harmony and joy. We embraced, a warm and loving embrace. Nothing was held. My vision ended. I awoke with a tremendous feeling of optimism and confidence in you and your future. That was my vision of you.
Yep.
I'm so glad to have had this opportunity to share it with you. I wish you nothing but the very best in all things.
Thank you, Dad.
I'll see you later, Paul.
Okay.